Zajmij się młodszym rodzeństwem. Stracili rodziców.
Ja tu jestem.
Wypierdzielaj mi stąd pani.
Ja się kurwa nawet nie znam, człowieku.
Stąd, proszę pani.
Jezu, idź stąd.
Proszę tu nie gotować. Wypadł mi stąd.
Pocałuj mnie w dupę.
Wyczyść małe dziecko za pomocą odkurzacza.
Róże, róże, fiołki na dole. Tak mi się czytać nie chce, że ja pierdolę.
Nie chcę więcej widzieć tej odrażającej facjaty. No ale ładnie to tak mówić o siostrze, no wiesz co?
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Wszyscy to zauważyli, parsknęli śmiechem.
To straszne, jak nam przykro, w dupie mam przykro!
Check it, check it out, I'm out to my fame. King of the floor, king of a swing. Play a little B.I.B. a dance machine.
Hejka, hejka kochani, z tej strony Laise i dzisiaj przychodzę do Was z nowym eksperymentem, którego osobiście sama nie robiłam, aczkolwiek widziałam na YouTubie, że parę filmików tam było. Mianowicie chcę sprawdzić, czy samo dziecko nie na oko dziesięcioletnie zajmie się młodszym rodzeństwem. Na oko czteroletnie. No, więc jestem ciekawa, czy to ogarnie, czy jest to możliwe, bez modów, bez kodów. Jedziemy!
Kurwa moje pole.
To jest generalnie matka, ale ona nie jest ważna, ja ją usunę z rodziny, bo tutaj polega na tym, żeby <laughs> po prostu się zająć tymi dzieciakami. No więc to jest Patrycja, Dominika i Piotruś, którzy mogą sobie coś porobić w sumie sami. Nie wiem, ty zjedź tutaj, a ty się pobawisz w piasku na przykład. A czy ty możesz... Co ty możesz? W ogóle ona też chodzi do szkoły, więc... Ciekawe, czy sobie poradzi. Odrobi lekcję. Generalnie to jest rodzina biedna, stracili rodziców.
Ja tu jestem.
Okej, to może zatrudnimy nianię.
Absolutely fucking not.
Będziemy ją tak sobie usuwać. Nie wiem, albo się nie skapnie w sumie, że jest ta niania. Nie wiem. Wypierdzielaj mi stąd pani.
Ja się kurwa nawet nie znam, człowieku.
Patrz stąd, proszę pani.
Jezu, idź stąd.
Pani, proszę tu nie gotować. Wypadł mi stąd.
Pocałuj mnie w dupę.
Halo! Jezu, co za kobieta, czemu jesteś smutna? Bo nieprzyjemnie mokra. O Boże. Jeszcze odrobię lekcję i ta babka... Nie wiem, czy mogę cię wysłać do domu? Nie, mogę to łączyć z do gotowania. W sensie ja mogę to zrobić kodem, ale przyślą znowu drugą osobę, no nie? A tak to bym nie chciała. Serio, nie możesz teraz nurkować, no bo przyda nam się kasa. W ogóle za co my zapłacimy niani?
Ja nie mam pojęcia. Tutaj też jest stawik taki, który zrobiłam. <laughs> Bo może się przyda. Możesz sobie potem pograć w klasy, poćwiczyć grę w kulki, a wy dzieciaki się tu bawcie. Też się nie pobuduj rzeźby z piasku, tylko baw się w piasku. I to będzie lepsze. Jestem ciekawa, jak te dzieci będą brudne, to jak ja będę je myła. Czy ja mogę w ogóle jakoś tutaj porozmawiać o rodzeństwie? Nikogo nie lubię tak jak ciebie. O, ojejku, ona płacze. Wyczyść małe dziecko za pomocą odkurzacza. Ej, to wcale nie jest niebezpieczne, to wszystko jest okej, prawda? Gdzie ty idziesz? No to Jezu, to się baw tutaj, jak cały czas masz, że coś tam nieprzyjemnego. A ty chodź, nie będziesz zjeżdżał, tylko baw się w udawanie. Jak ci kurczę tak źle i mokro, ty też jesteś mokra, tak? Choroba, co to jest? Co to?
Co to kurwa jest?
Kto to tutaj rzucił? To ona to rzuciła? Ja nie wiem, nie mam pojęcia. Przynajmniej ugotowała jedzenie, tak? Więc niania się na coś przydaje. Wyłącz telewizor, bo za rachunki ty nie płacisz, tylko ja. W sensie to dziecko, nie wiem, czy ono może nawet zapłacić za rachunki. Ach, powiedzmy, że może, no nie? Powiedzmy, że może. Co ty później możesz porobić? Może coś w domu by wypadało porobić? Co by się tak dziecko nie nudziło? O, pograj sobie w grę, na przykład Big Block. Wy tutaj nie powinniście być już nieprzyjemnie. Serio? Tutaj też? No przecież jesteście pod tym, jesteście bezpieczni. A idź tam do diabła z wami.
A idź pan kurwa w chuj.
Robisz? Co to takiego? Nie, baw się dalej. Nie sprawdzaj, co to takiego. O nie, sikać ci się chce. Dobra, to wiesz co, jednak nie. Jednak pójdziesz się tu załatwić, bo ty możesz sama. Ty jak skończysz, to też pójdziesz się załatwić z nocnika, bo można. A ta gada z tobą. Ach, żartuj o smarkach. Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu, chociaż ty chyba wolisz grać.
Róże, róże, fiołki na dole. Tak mi się czytać nie chce, że ja pierdolę.
Wiecie co? Czekajcie, ja mam szatański plan. Tutaj do grupy. Słuchajcie. Ja wiem, co zrobimy. Podejdź tutaj. Podejdź z nią tutaj razem.
No. I siedź tu.
Już nie żyjesz.
I się bawcie. Tutaj wam w ogóle troszeczkę uwaga spada, ale to nic. Wyczyść małe dziecko za pomocą odkurzacza. Chcę wiedzieć, jak to wygląda. No. Wyczyść. Aha, coś tak nie może. Dobra, to rób zabawne miny. Robak smoków. Nie no, bez przesady. Rodzinny całus. Porozmawiaj o rodzeństwie, bo ona ma troszeczkę uwagi. Średnio. Obejmij czule. O, słodziaki. Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Strasznych min to z nią nie rób. Też potrzebujesz uwagi, ale dobrze. Na razie się baw. Mogą być kawalerzami. Co ci jest? Na uboczu. Aha, tak, tęsknisz. Rodzinny całus jeszcze. Jak tam ci ta uwaga wskoczyła? Dobra, już koniec. Teraz ty, że tak powiem, do brata już. Rodzinny całus. Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Porozmawiaj o rodzeństwie. Koniec. Znaczy nie, ty masz z nią rozmawiać. Jezus. Skreśliłam mi to, co trzeba. Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Co tu możesz robić jeszcze? Zabawne, wygłupy, rób zabawne miny. Ty, dziecko, idziesz sobie zjeść. Bo czemu by nie? W ogóle ci sprzedam. O. Weź porcję. O, i tak też mogą zarabiać, jak z piasku. Muszelki robią. O. No nie no, uroczy są po prostu. A co to znaczy rób straszne miny? Jestem ciekawa, co ona będzie na razie się tulą. Popłakał się biedny. Ale ma jakiś nastrójnik? Wykluczone. Nie, nie ma mowy, absolutnie nie. Piotr nie chce więcej widzieć tej odrażającej facjaty. No ale ładnie to tak mówić o siostrze, no wiesz co?
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Zdobyłaś umiejętność myślenia. Ciekawie. Weź porcję. Nie będziesz się bawić, tylko weźmiesz porcję. Widzę, że ktoś tu wziął. Nie dojadł, to pewnie ta niania. A nie, to ty. Jezus, czemu ty tego nie zjadłaś? Masz, zjedz to. Ja tego nie rozumiem, czemu ty nie zjadłaś. No, dajesz.
Jedźcie, dzieciaki, ja to schowam. Zabawa jedzeniem. O nie! Będziesz brudził tutaj. Fajfusie jeden. Czy ty możesz zjeść i nie łazić za przeproszeniem? O Jezu, nie zjadłeś do końca. Dobra, ale wiesz co? Chodź, skorzystaj z nocnika. Ty też pójdziesz skorzystać z nocnika. A ty to sprzątniesz, jak możesz. Ja to wyrzucę może. Ale nie jest słodka z tą minką.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Jejku, no nie przesadzaj. Dobra, to weź to wypoleruj do perfekcji. Skoro aż tak ci to przeszkadza ten potwór. Weź później może drzemka. Może to ci pomoże. Jak tam dzieciaki? Dzieciaki ładnie sobie śpią. Dobrze, na szczęście one nie boją się potwora. Nie, ty masz lekki sen. Serio? Nie, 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 nie będziesz śpiewała piosenkę. Weź idź spać. Młoda. No, no, jak to się mówi. Alicja miała koszmar, w którym musiała wygłosić prezentację na temat renderujących się wielokątów, nie mogąc tych wielokątów wyrenderować. Wszyscy to zauważyli, parsknęli śmiechem.
To straszne, jak nam przykro, w dupie mam przykro!
Ale koszmar. No naprawdę. Ech, to może chociaż tutaj pójdziesz spać. Jak ci tak bardzo to kurczę przeszkadza. No to idź zjeść. Może później sobie pośpisz. Jak tam maluchy? Maluchy śpią. Dobra, chociaż mógłbyś wstać. Nie cierpi pobudki. Okej, dobrze, rozumiem. Fajnie, że nie cierpisz pobudki. Pogawosz sobie do misiaka. Może troszeczkę się nauczysz komunikacji dzięki temu. Byłoby fajnie. No nie bój się potwora. Nic ci kurczę ten potwór nie zrobi.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Skończyłeś już tą komunikację. To skorzystaj z nocnika. O nie! Użyłaś pieluszki. Będziesz brudna. Dobra, siostra cię później po prostu wyczyści odkurzaczem. Teraz ty poćwicz tą komunikację, bo brat już rozwinął, ale i tak pójdziesz skorzystać z nocnika, co by ci się podwyższyła umiejętność i żebyś mi sama kurczę nie robiła z pieluszki. Ciągnij ruszającego zęba, skoro wróciłaś ze szkoły. Później go schowasz. Wróciłaś ze szkolnym projektem, dobrze. Umyj ząb pod poduszką i zaśnij. Później możesz to wypolerować do perfekcji i wytrzeć. Ty tutaj się bawisz, tak? Dobrze, ja to już sprzątnę za ciebie. No, baw się, baw. Młody, ty wstań, bo jestem ciekawa, czy siostra będzie mogła cię, kurczę, wyczyść za pomocą tego odkurzacza, proszę.
No stój, młody. Bum. No. A to miałaś go wyczyścić. Wyczyść. Czemu go nie możesz wyczyścić? Lub wykupy? No dobra, lub wykupy. Ale ja chcę, żebyś go wyczyściła. Nie, no to nie działa, to jest jakieś zbagowane. Dobra, to nieważne. Zostaw go i pójdziesz spać. Ty jeszcze pójdziesz skorzystać z nocnika. A nie, wyczyściła go, patrzcie. Wyczyściła go jakby tak trochę. Wyczyść. No. Dobra, śpi. Później go powyczyszczasz. Nie, nie będziesz oglądał. Otworzysz i zjesz sobie porcję. Ło, została jedna. A trzeba będzie sobie jakoś poradzić, ale poradzimy sobie. Ciebie jeszcze trzeba będzie. Wstawaj. Chodź, wyczyść małe dziecko za pomocą odkurzacza. No. Zainspirowano, wszystko można odkurzyć. Odkurzenie małego dziecka za pomocą odkurzacza. I jeszcze raz wyczyścić za pomocą odkurzacza. Mam nadzieję, że to się zaliczy. Wyczyść. O, uwaga wam też przy okazji. Wzrasta. Zostaw tą pracę domową. Ona niech będzie w twoim wyposażeniu. Wyczyść. Wyczyść. Jak tam twoja higiena? No trochę wzrosła. Ech, a ty będziesz patrzył dalej, co to takiego, to się myślenia pouczysz. Jak tam? Jest dobrze. Jest w miarę dobrze. Tak, wow, udało się. Poczucie spełnienia. Dynamika rodziny kawalarzy. Ojej. Samodzielna. O matko, fajnie. Dobra, kochani, ale ja na tym momencie będę kończyła ten eksperyment. Powiem tak, można tak grać i prowadzić rozgrywkę, ale jest to niestety troszeczkę monotonne, no w sumie jak Simsy całe. I może się po czasie nudzić, w sumie tak jak mi się troszeczkę znudziło i stwierdziłam, że już mam dosyć grania.
A nie grałam aż tak długo, ale dobrze, że chociaż ona się <laughs> świetnie bawi. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczorku, no i do usłyszenia kiedyś tam. Pa, pa!
Róże, róże, fiołki na dole. Tak mi się czytać nie chce, że ja pierdolę.
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.